Witamy Państwa. Stowarzyszenie Ocice chce Państwu zareprezentować danie, które będzie się nazywało kasza z suszonymi śliwkami. Do naszego dania będą nam potrzebne produkty. Śliweczki suszone, masełko, kasza, szklaneczka kaszy, sól i pieprz, śliweczki do dekoracji. Teraz przystępujemy do sporządzenia naszej regionalnej potrawy. Są tu panie, które będą pomagały nam w tej czynności.
Zaczynamy. Weźmiemy garczek, bierzemy masełko i wkładamy do, do garczka. I wstawiamy na kuchenkę. Masełko trzeba roztopić, żeby, żeby się roztopiło. Tak, żeby się tylko ono nie przypaliło. Jak już roztopione jest masełko, wsypujemy kaszę. Już jedno do, te, do tego masełka. I mieszamy, zamieszamy. Następnie wlewamy wodę do tej kaszy. I mieszamy. Do smaku posolimy kaszę. I teraz musi się kasza, przykrywamy i musi się kasza, można od czasu do czasu zamieszać, żeby się ona po prostu ładnie ugotowała nam. A w tym czasie koleżanki będą kroiły śliweczki.
Czy ty o tym wiesz, jakim skarbem jest?
Teraz śliweczki wrzucimy do naszej kaszy, która się gotuje. Zapachy się roznoszą takie, że... Mm.
Myśl człowiecza sieć, pomyśl więc.
Teraz przykrywam.
Pachnie śliwkami.
Teraz
Teraz przykrywamy i dalej gotujemy.
należy od czasu do czasu zamieszczać tę kaszkę, żeby ona po prostu nam się nie przypaliła. I przykrywamy. Jak będzie taka potrzeba, to można jeszcze dolać troszeczkę wody. I zamieszamy.
I jeszcze gotujemy pod przykrywką.
I przykrywa, przykrywamy dalej, żeby się gotowała. Nasza już kasza jest gotowa. O.
A teraz będziemy kroić śliweczki do naszej kaszy, aby ją udekorować na koniec.
Nasza potrawa jest już gotowa, więc zapraszamy do degustowania. Smacznego!
A ten talerzyk to będzie dla naszego operatora. Zespół Ocicanki zaprasza na platformę YouTube do oglądania naszej twórczości.
Jakim skarbem jest?